Cześć, witajcie w kolejnej epickiej bitwie. Dzisiejszym bohaterem będzie Kuba na Centurionie siedem jeden, dziewiąty tier. Osobiście tym Centurionem nie grałem, jeszcze do tej linii mam bardzo daleko, natomiast z tego, co się orientuję po innych powtórkach, po opiniach między innymi w Radiu Dead, jest to swego rodzaju czołg wsparcia dysponujący bardzo dobrym i celnym działem. No i teraz tutaj widzimy ten rozjazd. Jest kolega nasz Kuba w Plutonie z A M X-em trzynaście dziewięćdziesiąt i dlatego też, ponieważ rzuciło ich tutaj po prawej stronie, to wybrał się dokładnie na tą właśnie flankę, ponieważ będzie miał w Plutonie spotera. To jest jak najbardziej dobra decyzja. Jeśli tutaj Kuba byłby sam, no to ja osobiście nie przepadam za miejscami, w których muszę liczyć na to, co zrobi przeciwnik albo co zrobi drużyna, czyli trzeba czekać na jakiś ruch przeciwnika, na pojawienie się. W tym czasie możemy stać bezużyteczni, na przykład padnie miasto, może być po bitwie. Drugim wariantem jest po prostu powrót do miasta yy, przez tamtą górę. Natomiast tutaj, ponieważ Kuba ma powiedzmy prywatnego spotera, to jak najbardziej bardzo, bardzo dobry pomysł, ma, ma cele. Widzimy przeładowanie około dziesięć sekund. Nie wiem, czy to jest dużo, czy mało jak na Centuriona. Musielibyście się wy-, wypowiedzieć, czy to jest załoga jakaś wymaksowana, czy też nie. Natomiast na razie Kuba ma te cele i skrzętnie po prostu z tego korzysta. W oddali T siedem jeden. W tym momencie siedemset obrażeń, jeden do jednego, czyli taki zwykły, normalny początek, gdzie można trochę tych obrażeń sobie nałapać. No a jeśli udałoby się tą flankę jakoś tam przepchać, to zawsze coś można innego wykombinować. Tutaj przydałoby się pomóc koledze, bo tutaj ten Leopard go męczy, także troszkę wcześniej by się przydało to trafić. Szkoda, że ten strzał nie wszedł. jeden do dwóch. Wszystko jest ok, oprócz tego, że Pantera teraz wyjeżdża na plutonowego Kuby, także trzeba go ewidentnie wspomóc.
Jak widzicie, tutaj Kuba, mimo że jest na topie, nie gra w pierwszej linii i myślę, że jeśli chodzi o Centuriona, to nie jest jakiś wielki błąd z tego, co właśnie tutaj słyszałem. Natomiast osobiście też nie uważam, że takie jakieś czołgi z długim rofem i bez pancerza nie są w stanie walczyć na pierwszej linii. Ostatnio tutaj na, na tej właśnie mapie Leopardem P T A, P T A pojechałem w miasto, na górki zrobiłem około pięć tysięcy obrażeń, przyjąłem tylko jeden strzał, także można po prostu wychylając się i zaskakując wrogów również postrzelać. Centurion na pewno ma dobrą wieżę, jak ci wszyscy Brytyjczycy, przynajmniej takie, tak mi się wydaje. T siedem jeden na jednym H P. Udało się go dobić, mamy dwa tysiące jeden obrażeń i dwa fragi, cztery do pięciu, powiedzmy jedna trzecia bitwy za nami. Powiedzmy po jednej trzeciej drużyny wytłuczonej, około jedna trzecia czasu minęła. Być może teraz uda się trochę postrzelać w stronę miasta. Tylko problem tutaj z podniesieniem lufy. Mamy kolejny cel. pięć do sześciu. No i teraz już tutaj tak naprawdę został, został Kuba sam. Dopóki ma w co strzelać, to jest ok, nie mamy do niego pretensji, ponieważ wspiera jak najbardziej swoją drużynę. No, miasto już przegrało tak naprawdę, więc teraz trzeba już tak naprawdę myśleć o obronie tamtej flanki. Cały czas mamy te cera, to zły strzał, źle przymierzony zupełnie. Na otwartej przestrzeni mamy tego Isa ósmego. Za chwilkę powinno się udać go trafić. Tak jest. trzy tysiące dwieście obrażeń. Jeszcze tam mamy spoterów, także z tej flanki spokojnie jeszcze jesteśmy przydatni. Co najważniejsze, Kuba nie jest bezużyteczny. Kolejny fra-, frag. Jak na razie wszystko ok. No jest wsparciem, zadaje obrażenia, zadaje fragi, nie stracił H P. Może to się przydać w kolejnej fazie bitwy. No teraz już by się przydało coś ruszyć, bo te cele zaczynają się chować, ale mamy jeszcze kolejnego śmiałka, także udało się go trafić. Teraz znowu jest Borsuk, także będzie kolejny, kolejny cel. Tak jest, mamy cztery tysiące obrażeń. Także tak naprawdę armata nie stygnie, cały czas jest w użytku, cały czas te strzały są wykonywane. Mamy półmetek bitwy, zostało dziesięć minut, siedem do dziesięciu, także tutaj przeciwnicy już zdobyli przewagę.
cztery i pół tysiąca obrażeń. No miasto w pewnym momencie padnie na bank, wówczas trzeba będzie zjechać z tej góry, podjechać pod tamtą górę, żeby coś bronić. Ewentualnie no, można liczyć na to, że przeciwnik wjedzie na kapa i, i będzie można go bić z góry, ale to jest oczywiście bardzo ryzykowne. W drużynie przeciwnej zostało czterech jeszcze zielonych graczy. Isu już jest na oparach. Kuba ma na szczęście całą pulę zdrowia, także to się na pewno teraz przyda. No i trzeba podjąć teraz walkę. Widzimy, że przeciwnicy już poczuli krew i atakują na bazę. siedem do dwunastu. Teraz Isu albo zdejmie tego Conquerora, albo sam zginie. sto dziesięć tutaj wjeżdża z góry, Tygrys też na górze. I jeszcze jest Arta, na którą oczywiście trzeba uważać. Teraz próba przygotowania jakiejś zasadzki na, tych, na tego wyjeżdżającego Conquerora. Pojawił się, jedzie w stronę bazy. Kuba się zaświecił, Isu go wykończył. Trzeba się ruszać, bo za chwilę tutaj może już powoli skupiać Arta. osiem do trzynastu, sytuacja bardzo trudna. Dodatkowo mamy jeszcze magazynek na bazie. Udało się zdekapować, zadać obrażenia. Kubie padł Ammorak, przydał się Isu, wykończył. Teraz sto dziesięć zjeżdża na Isu. I w tym momencie Kuba przez chwilę został sam na sześciu wrogów, teraz sam na pięciu wrogów, wykończył sto dziesięć. Borsuk na oparach. Decyzja bardzo dziwna Borsuka, będąc na oparach wyjeżdża na Kubę. Teraz chyba zrozumiał, że popełnił duży błąd. Z Arta strzela na szczęście niecelnie. Mamy piąty frag, pięć tysięcy obrażeń i zostało czterech wrogów naprzeciwko. Tutaj był A M X właśnie. A M X zdecydował się na ostry rush, ale zupełnie mu to nie wyszło. Kuba wykazał się refleksem, wykończył go, szósty frag. No i jeszcze do, do kompletu zjeżdża pełny Ferdynand. Teraz bardzo ładny side scrap. Strzał Ferdynanda. Ferdynand teraz robi zupełną, zupełną głupotę. Po prostu pojechał, minął naszego bohatera, czyli już wiemy, że jest tak naprawdę trupem. Jeszcze strzeliła Arta, także jeszcze Ferdynand ma szansę. Żeby się obrócił, to jeszcze by tutaj mógł, mógł naszego bohatera ostro uszkodzić. Siódmy frag, sześć tysięcy sześćset obrażeń. Został Tygrys drugi i G W Pantera. Niezrozumiała decyzja Tygrysa drugiego. On tutaj po prostu powinien szarżować razem z tą całą masą, żeby wykończyć Centuriona. Tak się nie stało. Był ostatnio widziany tutaj na górze i teraz nie wiadomo, czy, czy po prostu był na awku, czy, czy bał się zjechać.
Jeśli nie był na awku, czy nie wywaliło go z gry, to decyzja według mnie bardzo, bardzo zła. Ten Tygrys mógł przechylić szalę zwycięstwa, wspierając czy to sto dziesiątkę, czy A C M L E, czy, czy Ferdynanda. Wówczas nie byłoby sytuacji, że musiałby walczyć z każdym pojedynczo. A tak teraz został naprzeciwko sam na sam, naprzeciwko Centuriona, który jest jednak tierem dziewiątym, ma mocną armatę. Arta wiadomo, może trafi, może nie trafi. No i teraz gdzie jest ten tygrys? Nie wiadomo, gdzie on się podział, także będziemy przez chwilę obserwować poszukiwanie tego tygrysa. Oczywiście w każdej chwili może się pojawić w mieście, może tutaj naszego bohatera zaskoczyć strzałem w bok, czy też zdetrakować i wtedy arta przymierzy i go wykończy. Wszystkie warianty są możliwe. pięć minut, niecałe sześć minut do końca, także czasu mamy sporo, żeby jeszcze rozprawić się z tym tygrysem, później wykończyć artę i wówczas uda się osiągnąć bardzo przyjemny wynik, wyciągnięcie bitwy w sytuacji, gdy, gdy został sam na sześciu. Co prawda ci wrogowie byli na ogryzki i trzy z tych czołgów wykończył praktycznie jednym strzałem. No natomiast no, to też musi się złożyć taka sytuacja, że faktycznie tak się uda i, i ten medal wpadnie koło Banowa. Jeśli by wyjechało na niego trzy czy cztery czołgi pełniutkie, no to wiadomo, że, że nie miałby żadnych szans i musiałby się zdarzyć cud, żeby taki pojedynek wygrać. Natomiast tutaj okoliczności sprzyjają. Kuba jedzie w stronę bazy, albo żeby zacząć kapować, na pewno wykończyć artę. Nie chce się uganiać za tygrysem, ale teraz właśnie pokazuje się tygrys, że zaczął kapować bazę. Oczywiście Kuba podejmuje natychmiastową decyzję o powrocie, to jest jedyna możliwa decyzja, jeśli by postąpił inaczej, byłoby to oczywiście zagranie głupie, ale tak nie zrobił. Jak najszybciej wraca się na bazę. Zostało pięćdziesiąt sekund. Tygrys dwa według mnie spowodował przegranie tej bitwy przez przeciwników. Nie wspomógł swoich, powiedzmy, sojuszników, tylko gdzieś się ukrył, a później wjechał na kapa, czyli zrobił najgorszą rzecz, którą mógł tak naprawdę zrobić. Ujawnił swoją pozycję, ułatwił Kubie tak naprawdę załatwienie go. Kuba to właśnie robi, ósmy frag, sześć tysięcy osiemset obrażeń, obrażeń widocznych. No i tak naprawdę została nam tylko i wyłącznie arta, także tutaj jedziemy na przyspieszeniu. Na pewno nic się więcej nie wydarzy, oprócz tego, że spotka artę lub zacznie kapować. Dojeżdżamy do kapa.
Poszukiwania arty. Jeśli nie uda się jej znaleźć, no to trzeba zacząć kapować. Żarówka się świeci, arta gdzieś tutaj jest. Nie ma co się zatrzymać, trzeba po prostu jej poszukać, zmylić, żeby nie było za łatwo jej trafić. Jest arta w dosyć tradycyjnym miejscu. Dziewiąty kill, siedem dwieście widocznych obrażeń, odznaka mistrzowska, medal, koło banowa, Radley Walters, specjalista, obrońca, duży kaliber i czołgista snajper. Bardzo piękny zestaw medali. siedem dwieście obrażeń, dziewięć killi, tysiąc trzysta czterdzieści expa. Expa może nie ma za dużo w porównaniu do obrażeń, bo dużo z tych strzał po prostu było zadanych z dalszej odległości. No i taka właśnie była ta epicka bitwa. Mam nadzieję, że Wam się podobała, bo mi jak najbardziej tak. Pozdrawiam, cześć.